Testy, które przeprowadziłam, były jednoznaczne. Roboty odkurzające iRobot Roomba to urządzenia najwyższej jakości, z wysokiej klasy komponentów, naszpikowane najnowszą technologią oraz opatentowanymi rozwiązaniami. Z najważniejszych cech warto tutaj wspomnieć o dwóch szczotkach głównych, które zostały specjalnie zaprojektowane tak, by zbierać wszystkie rodzaje zabrudzeń, od kurzu po większe zabrudzenia, a nawet sierść i włosy. Ruchomej głowicy czyszczącej, dzięki której szczotki główne robota pracują zawsze ściśle przy podłodze, bez względu na to, czy sprzątają dywan czy panele. Wszystkie rodzaje podłóg będą równie dobrze odkurzone. Czujnikach wykrywania brudu, dzięki którym Roomba znajduje miejsca, w których nagromadziło się więcej brudu i koncentruje na nich pracę do momentu, gdy zabrudzona powierzchnia będzie czysta. Inteligentnej nawigacji opartej na kilkudziesięciu czujnikach, dzięki którym robot odnajduje się w sprzątanej przestrzeni i wie, jak najdokładniej ją posprzątać. Bez znaczenia, czy jeździ liniowo, czy nieliniowo. Zawsze dociera do dziewięćdziesięciu ośmiu procent sprzątanej powierzchni. Bez względu na to, czy mamy do czynienia z najdroższym modelem, czy tym najtańszym, iRobot nie idzie na kompromisy w jakości ich działania. Dzięki szerokiemu portfolio każdy z Was może dopasować robota do własnych potrzeb i budżetu. Nie szukaj innych robotów. Możesz mieć oryginalnego iRobota Roomba już za około tysiąc złotych. Nasi eksperci z chęcią pomogą Ci wybrać odpowiedni model. Zakup nie wiąże się z żadnym ryzykiem. Bezpieczeństwo zapewniają gwarancja, serwis door-to-door oraz dostęp do akcesoriów i części eksploatacyjnych. Co bardzo ważne, dzięki modułowej budowie podstawowe czynności wymiany można przeprowadzić własnoręcznie i nie niesie to ze sobą najmniejszych trudności. Ten cud techniki nigdy Was nie zawiedzie. Od dzisiaj iRobot Roomba i siedem plus ma najlepszą rekomendację. Rekomendację Kobiety Expert. Do zobaczenia w sklepie.